Trwają przygotowania do pierwszej pielgrzymki. Na pewno trzeba przygotować materiały. Ksiądz Michał tym się zajmuje. Kończy się czas na plakat, też przygotujemy. Ważne jest też, żebyśmy się wszyscy przygotowali do tego, że odkrywamy w naszym sercu pragnienie, bo jeżeli ktoś nie jest spragniony, to nie pójdzie na pielgrzymkę. My nie chcemy na pielgrzymce ludzi, którzy będą przesyceni, którzy będą znudzeni. Ale jeżeli dzisiaj odkrywasz, że coś w sercu jest wielkim pragnieniem, spotkanie ludzi, doświadczenie czegoś nowego, a zwłaszcza na tego roku mamy dla Was niesamowitą rzecz. Odkrycie pokarmu, który Pan Bóg nam daje, jakim jest Jego przenajświętszy chleb, ciało i krew pańską. Chcemy po raz któryś, ale może inaczej, przeżyć tajemnicę Eucharystii na pielgrzymce. Chcemy się tym chlebem na nowo karmić. Jeżeli jesteś spragniony, bo czujesz, że siły ci opadły, bo czujesz, że odkrywasz w sercu wielki głód czegoś, to właśnie to może być odkryte na pielgrzymce, że tym czymś jest tajemnica Eucharystii. Zapraszam Cię, spróbuj zmierzyć się z tym pragnieniem. I zaproszenie na pielgrzymkę będzie tym największym odkryciem, które może zdarzyć się w życiu, że głód, który czujesz, głód, który sprawia, że jesteś znudzony, słaby, że czujesz, że coś chcesz wielkiego przeżyć, może być zaspokojony tylko wtedy, kiedy odkryjesz to w nowy sposób, że Bóg ci daje siebie w postaci Eucharystii, w postaci wspólnoty. I to może się dokonać na pielgrzymce. Taką propozycję już teraz przygotowujemy na czas, kiedy będzie ciepło, kiedy tutaj wypełnią się te przestrzenie ludźmi, którzy będą również spragnieni, żeby spotkać się na 39. Pieszej Pielgrzymce Tarnowskiej.